Ja jestem tutaj w szlafroku, mam mokre włosy, nie myłam niedawno. Jest godzina druga trzydzieści jeden. Nie wiem, to świąteczny szlafrok, ale nie mogłam znaleźć innego. Będę sobie robić chyba kakao, bo nie wiem, czy innego jeść. Bo sobie jeszcze kanapkę z miodem, ale patrzcie. Właściwie miód kwiatowy. Wielokwiatowy. I sobie wezmę ten. Ja jeszcze poszukam świątecznego kubka i się czuję, jakby był grudzień. Pytanie, który świąteczny kubek? Ten taki czerwony z reniferem i z prezentami tutaj. Dorwałam go na kiedyś na wszelki wypadek, gdyby nie było już później świątecznych kubków. Były takie z pierniczka, które zawsze chciałam mieć i to są wszystko z grudnia poprzedniego roku chyba, albo jeden jest wcześniej, ale chyba nie. I to jest taki, takie jest wcześniej. I to jest takie ze świątecznymi różnymi obrazkami. Ja mam w ogóle strasznie dużo kubków, że muszę zrobić haul na TikToka. W ogóle też zakładam nowe konto na TikToku do nagrywania jakichś różnych tam, nie wiem, właśnie hauli, czy jakichś tam organizacji, czy tam po prostu gry w my, czy też do gadania po prostu i vlogów. Tutaj wam podam nazwę. W sumie nawet dzisiaj to nagram, tylko dajcie mi chwilkę. Jak dawno nie piłam kakao. Kakałka niestety nie będzie. <laughs> A mleko było przeterminowane, ale za to będziemy mieli herbatkę z cytrynką i kanapeczki z miodem. Sobie tą herbatę. Niestety. Kubek jesienny. Ja tak naprawdę muszę sobie kupić jeszcze, oprócz tego, czy mam jeszcze kubek taki nie jesienny, ale nie świąteczny, wiecie, o co chodzi. Jestem i tak w szlafroku świątecznym, więc muszę sobie zrobić herbatkę w jesiennym kubku. Kakałka, ale mamy herbatkę. Happy, happy, happy. <laughs> Z miodem. I ostatnio że nic nie było, ale mam taki drugi, taki sam. Sobie posmaruję nim kanapki. Miodzik, miodzik, kocham miodzik. Sobie często rano robię wodę z cytryną i z miodem. Jest przepyszna. Polecam wam. No i może pójdę spać o czwartej, przynajmniej jestem umyta, przebrana w piżamę, koszulę. Lubię jeść sam miód. Ogólnie to jeszcze kocham jeść sam miód. Pyszny jest. To już by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!